What in heaven's name?
I'm here to help.
Driver, stop!
I'm here to help, madam.
Oh, you will ruin society!
I mean no harm. I'm from the future.
Scena z dorożką jest odpowiedzią na zapotrzebowanie realizacji scen w miejscach, które już nie istnieją.
Chcieliśmy pokazać, że realizacja filmów historycznych wcale nie musi być tak trudna. Unikamy bardzo dużej części kosztów właśnie w postprodukcji, wymazań tego, co tak naprawdę nie jest z epoki. Jednocześnie możemy dość w wierny sposób odtwarzać historyczne fragmenty ulic.
Wykreowaliśmy ulicę warszawską, która już nie istnieje, po której poruszała się dorożka. Znaczy dorożka w studiu stała w miejscu, natomiast środowisko 3D za nią poruszało się tak, jakby dorożka była w ruchu.
Making a tech demo, it's one thing, but it has to look like it's real life. It has to look realistic. It has to be emotional.
And it was actually, it was nice to be able to just sit in a warm studio, hang out with my friends instead of being out in the cold. So yeah, it was a great experience.
Nasz reel ma być odpowiedzią na zapotrzebowanie rynku i pokazaniem, że wysokobudżetowe efekty specjalne zarezerwowane do tej pory tylko i wyłącznie dla bardzo dużych produkcji są osiągalne i na wyciągnięcie ręki dla małych budżetów.
Sięgnięcie do epoki nigdy nie było tak łatwe jak teraz.